11. Nasz prostokąt jest już gotowy. Nie będziemy odcinać nitki, bo nią będziemy łączyć kolejne brzegi. I tak, po złożeniu naszego prostokąta powinniśmy otrzymać kwadrat. Następnie będziemy szydełkiem zszywać ze sobą te dwa brzegi. Jeśli ktoś nie radzi sobie ze zszywaniem szydełkiem, to spokojnie może do tego użyć igły z dużym oczkiem. Mi jednak wygodniej będzie połączyć ze sobą te dwa brzegi szydełkiem.
Po zszyciu ze sobą tych dwóch brzegów możemy zakończyć robótkę oczkiem ścisłym zamykającym. Odcinamy nitkę, przeciągamy oczko i za pomocą szydełka możemy schować naszą wystającą nitkę do środka. Następnie przechodzimy do wypełnienia naszej kury przez ten niezszyty brzeg. Ja używam do tego kulki silikonowej, ale jeśli miałaby to spełniać funkcję ozdobną, można użyć suchej kukurydzy czy też fasoli. Po wypełnieniu składamy naszą kurę w ten oto sposób. Spróbuję Wam to wytłumaczyć. Jeśli tak mieliśmy złożony kwadrat, to musimy ten narożnik z połową naszej robótki złożyć ze sobą w ten oto sposób. I ponownie przechodzimy do zszywania. Tak jak wspomniałam, jeśli ktoś nie radzi sobie szydełkiem, to spokojnie może do tego użyć dużej igły, jeśli będzie tylko Wam wygodniej.
Zakończamy oczkiem ścisłym. Ucinamy nitkę, przeciągamy oczko i nitkę chowamy do robótki. Gdy ciało naszej kury jest już gotowe, przechodzimy do zrobienia grzebienia i dzióbka. Odliczając od narożnika, będziemy wkłuwać się w piąte oczko łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5. W piątym oczku łańcuszka przekłuwamy sobie czerwoną nitkę, która będzie naszym grzebieniem. I zaczynamy nasz grzebień. Początkowo będzie to jeden półsłupek w tym oczku, w którym zaczynamy. Jeden półsłupek. Następnie w kolejnym oczku łańcuszka, czyli w tym, musimy wykonać dwa półsłupki, jeden raz nawijane. Pierwszy półsłupek, jeden raz nawinięty i drugi półsłupek wkłuwamy się w to samo oczko łańcuszka. W kolejnym oczku robimy jeden półsłupek, a w następnym oczku łańcuszka wykonamy, tak jak poprzednio, dwa półsłupki, jeden raz nawinięte. Jeden półsłupek raz nawinięty i drugi półsłupek.
I drugi półsłupek jeden raz nawinięty. Na szczycie naszej robótki, na rogu, wykonujemy jeden półsłupek. Przechodząc do drugiego brzegu, wykonujemy dwa półsłupki, jeden raz nawinięte. Jeden półsłupek, drugi półsłupek, jeden raz nawinięty. Następnie będziemy zmieniać nitkę na żółtą, by wykonać dzióbek. Następnie będziemy wykonywać dzióbek żółtą nitką. Ja związałam sobie tutaj czerwoną nitkę z żółtą, żeby było wygodniej. I tak zaczynamy od jednego półsłupka wykonanego w jednym oczku łańcuszka. Następnie w kolejnym oczku łańcuszka wykonamy trzy słupki. Dwa po boku będą jeden raz nawinięte i ten w środku dwa razy będzie nawinięty. I zaczynamy. Jeden półsłupek jeden raz nawinięty. Drugi półsłupek dwa razy nawinięty, czyli jeden narzut, drugi narzut w to samo oczko łańcuszka i słupek jeden raz nawinięty. I w następnym oczku łańcuszka wykonujemy jeden półsłupek jeszcze żółtą nitką. I teraz przechodzimy z powrotem do czerwonej nitki. Ponownie można związać, żeby nam się nie plątały. I wykonujemy jeden półsłupek czerwoną nitką. Następnie będziemy kończyć czerwoną nitką nasz grzebień. I tak robimy na początku jeden półsłupek czerwoną nitką, dwa półsłupki, dwa słupki jeden raz nawinięte w jednym oczku łańcuszka, jeden 2 i w następnym oczku łańcuszka jeden półsłupek. Zakończamy oczkiem ścisłym. Przeciągamy nitki. Nitki musimy pochować. Kiedy już pochowamy nitki, możemy przykleić ruchome oczka samoprzylepne, bądź możemy je też wyhaftować. To nie ma najmniejszego znaczenia. To już według Waszego upodobania. I tak oto prezentuje się gotowa, wykonana ozdoba szydełkowa w postaci kury. Dziękuję za oglądanie.